Witam was w kolejnym odcinku z Mój Brat Niedźwiedź i jesteśmy w akcie trzecim, rozdziale trzecim, nazywajcie to jak chcecie, w zasadzie to tylko ja to tak nazywam, czyli potoku. Tak, potoku pstrągów. Co ty tutaj, Koda, tak do mnie machasz? A, że to ten wilka. Ale to poczekaj, najpierw sobie poeksplorujemy i poza tym to nie mam jagód. <laughs> Tak za bardzo. Już wyobrażam sobie wkurzenie tych ludzi, którzy nie są jakimiś takimi zbieraczami i muszą po prostu sobie robić backtracking po to, żeby zdobyć jagody, jakich nie mają. Znaczy, no ja się śmieję, a to nie jest wcale pewnie śmieszne, ale <laughs> pewnie potrafi takie coś denerwować, ale one są bardzo często występują, więc raczej nie ma z tym aż takiego problemu. Nie wiem, ja tam zawsze wszystko zbierałem. Tylko pytanie, po co są plostry? Po śląsku zaczynam gadać. Po co są plastry miodu na końcu poziomów? No właśnie. No bo wiecie, no na końcu poziomów nie ma tych totemów, a plastry i tak nam resetuje pod koniec poziomu, więc o co chodzi? <laughs> Seba i jego rozkminy. Dobra. Tu można w to? Tak, można. Można nawet łapać rybki, które skakają. W sensie jak widać, że gdzieś rybka skoczy i tam się pójdzie, to się akurat złapie. A to ciekawe. No wiem, no wiem, no ja nie jestem taki szybki jak ty. Chociaż na ślizgawce cię ograłem. Ale to już jest kwestia skilla. No, w niektórych aspektach niestety nie bardzo się da rywalizować. A to co? O, właśnie tak się zastanawiałem, czyżby kolejna walka z myśliwym? A tu yes! Welcome! Du, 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 du. Zobacz, jakim koksem teraz jestem. Odkąd się ostatni raz widzieliśmy. Za każdym razem chyba więcej razy ryczę. <laughs> Mimo że to nic nie daje poza byciem cool. No kurde, typie. Nie uciekaj. Co jest, kurde? What? Dobra, to jest mega dziwne, w sensie to, że ja wtedy zginąłem. Nie wiem, o co chodzi, ale okej. I tak nie jest to jakieś ciężkie, ja dalej utrzymuję się, mimo że może mi się za to oberwać, że ten boss jest żałośnie łatwy, jak każda inna odsłona tego bossa.
No i jesteśmy w kolejnym...
Dawno, dawno temu, kiedy byłem bardzo malutki, cały czas jadłem jagody. Niebieskie, srebrne, pomarańczowe.
Tak? O, to też pamiętam, że on opowiadał, ale jeszcze w trakcie naszej przygody nie opowiadał, ale w sumie fajne jest to, w sensie w trakcie naszej let's playowej przygody, fajne jest to, że oni tutaj, nawet że Koda jest tym gadającą postacią, która powinna denerwować, to zauważcie, że on
W każdym wyścigu brother będzie miał do czynienia z wirującym pazurem śmierci, czyli ze mną.
pomimo że ma dużo kwestii, to nie denerwuje, ponieważ sama gierka jest krótka i to jest akurat spoko. Mhm. No dobra, no to lecimy dalej. Czyżby kolejny pojedynek?
Hej, Kinaj, dam ci jeszcze jedną szansę pokonania. Może się czegoś ode mnie nauczysz.
Dobra, dobra. Za dużo gadasz.
Do startu, gotowi, hop!
Dawaj na solo. Tym razem cię pokonam. Znaczy, w ogóle to wam powiem, że jak wtedy dedłem, zaraz wam powiem,
O nie, to nie fair. Jestem w słabszej formie, bo zaszkodziły mi jagody.
że wtedy jak sobie dedliśmy, znaczy no to jak sobie dedłem, sobie wróciłem i akurat wygrałem w tym wyścigu pstrągów, co tam był, więc w teorii mamy dwie wygrane przeciwko Kodzie, więc looking good. Zbliżamy się do liczby 50 plastrów miodu. Jestem gotowy na jakiś nowy totem. Na przedostatni albo ostatni, jak ominęliśmy. O kurde, ile tutaj tego jest. No. Ale tutaj za bardzo niczego nie ma oprócz jagód. Co? Czyżby wiewióreczki i króliczki wyjadały nam jagody? A widzicie, to nowość, nie? Czekajcie chwilę. Już jestem, kochani.
Kiedyś zjadłem pstrąga wielkiego jak drzewo. Potem musiałem leżeć przez całe 3 dni. Dobrze, że zjadłem też dużo jagód. <laughs> Ale to długa historia.
<laughs> Tego to też jeszcze nie mówił. O, czyżby to huba? Tutaj na drzewie? Dobra, tam chyba nic nie ma za bardzo. A właśnie, miałem tutaj te... Teraz warto zbierać te jagody, jako że na krzakach siedzą te całe... Czy to wiewiórki, czy co to jest, to warto je zbierać. Dobra, czyli tu powinniśmy iść. Ok.
<laughs> Dalej, Kinaj, to fajna zabawa.
No, fajna zabawa, tak. Ale nie, akurat to prawda. <laughs> Ta gra to jest czysta frajda. Czysta frajda i mówi to 20-letni chłop, pewnie 21-letni, jak będzie...
Nie bój się, Kinaj. Jeśli tylko pojawi się myślnik, schowaj się za mną.
Jak ten... Pewnie będę miał 21 lat, jak ten let's play zostanie opublikowany, bo ja mam to do siebie, że cały czas nagrywam rzeczy na zapas. Tam powinniśmy iść? Tak, tam powinniśmy iść, więc na razie poczekamy. Ja mam to do siebie, że nagrywam rzeczy na zapas cały czas, więc... <laughs> Ale to dlatego, że nie ufam sobie i wiem, że ja mógłbym na przykład nie dokończyć różnych serii albo ciągnąć je latami, tak jak wcześniej.
Jest totem, Ruth i Tuk nie zmyślali.
Te łosie mnie skołowały. Do czego w końcu przydaje się ten totem?
Totem złotego pstrąga doda ci sił i wzmocni zdrowie, kiedy będziesz musiał stoczyć walkę.
Nie gadaj. Serio?
Serio, zrobi z ciebie prawdziwego twardziela.
I to mi się podoba.
Hej, Koda! Kim jest twój towarzysz?
To mój starszy brat Kinaj. Przyszedł ze mną nad potok pstrągów aż od wielkiego lodowca.
Taki kawał drogi? Aha, dobrze mieć starszego brata. Cieszę się, że dotarliście bezpiecznie do potoku pstrągów.
Ej, a co wy tu właściwie robicie?
Ja mu powiem tak. Organizujemy podwodny wyścig w dół rzeki, w trakcie którego trzeba złowić jak najwięcej pstrągów. To najfajniejsza zabawa, jaką znam, więc pewnie nie jest w twoim guście.
No wiesz, w sumie mógłbym spróbować.
Domyślałem się, że się skusisz. Ale zanim wystartujemy, muszę ci wyjaśnić kilka spraw.
Muszę omijać konary i kamienie, bo przy każdym zderzeniu wytracam szybkość.
Ha! Słuchałeś uważnie. Poza tym miej oko na bąbelki powietrza i obserwuj wskaźnik powietrza. Kiedy zacznie ci brakować tchu, przepłyń przez bąbelki. Kiedy w zeszłym roku nurkowałem w potoku pstrągów, wytrzymałem pod wodą 21 sekund. A może 31?
Teraz uważaj. Na mój znak wskakujesz do wody i starasz się złapać jak najwięcej pstrągów. Zbierz siły, bo walka o zwycięstwo będzie zacięta.
A, jeszcze coś!
No?
Życzę szczęścia.
Szczęście to przyda się tobie. Ja mam talent.
Do startu? Gotowi? Hop!
No i mamy tutaj minigierkę. Nie taką w sumie denerwującą jakąś. Zazwyczaj jak są takie minigry, to ja jestem podirytowany, ale to jest całkiem spoko. Mam nadzieję, że jak zawsze wszystkich ogramy. Nie licząc tego razu z kodą, ale mówiłem poprawione. Load save i yellow. Kurde no. Tutaj trzeba też łapać te bąbelki powietrza, tylko kurde, trochę tego nie ogarniam, powiem wam. <laughs> A i tak wygrywam. A te bąbelki, kurde bele. Chyba że tak. No i też trzeba uważać, żeby nie walnąć o te. No właśnie. I już przegrywam. No to tyle z piedestału. Chociaż teraz się wyrównało. Jak to się zakończy, proszę państwa? Oto jest pytanie. Powiem wam, że o tej minigierce zapomniałem totalnie. Dopiero przypomniało mi się, jak oglądałem troszeczkę long play, bo zawsze, żeby nie odwalić, znaczy zawsze, no jak nie do końca pamiętam jakąś grę, to żeby nie odwalić wtopy na let's playu, to sobie oglądam wcześniej long playa.
Nie było tak źle. Ale żeby dotrzeć do mety, musisz zebrać jak najwięcej pęcherzyków powietrza. Jeśli zabraknie ci powietrza, będziesz musiał się wynurzyć i stracisz czas.
Spróbuj jeszcze raz, Kinaj. Wiem, że dasz radę.
Dzięki, stary. Następny wyścig na pewno wygram.
Aha, czyli ja sfailowałem, fajnie. Dobra, to już dokończymy go sobie. Okej, teraz mam trochę większe szanse, bo mam teraz na full te powietrze, więc teraz tylko nie potknij się o nic. Bo tamte w ogóle te pęcherzyki powietrza... Kurde no! Te pęcherzyki powietrza, co tam są, to jest mega dziwne, ale mam wrażenie, że one są zgliczowane u mnie w mojej kopii gry. Bo jak patrzyłem sobie przed chwilą na necie, bo już <laughs> naprawdę zaczynam się powoli poddawać, jak o to chodzi, to tam normalnie były, a tutaj w mojej wersji jakoś... Nie wiem, jakoś chyba się coś gliczują, nie wiem. No nic, zobaczę, może uda mi się dojechać, znaczy no, dopłynąć do końca. Bez tego. Chociaż wątpię. No nic, muszę się trzymać dołu, bo na dole na pewno są pęcherzyki. I co? Czyżby już było blisko końca?
Proszę, bo ja nie dam rady, ja nie dam rady. Powietrze. O, trochę powietrza, dobra, trochę powietrza. Trochę, zobaczymy, czy starczy. Cóż za emocje, proszę państwa. No i wiecie, co jest najgorsze? Kiedy czujecie, że coś jest wykonalne, a i tak nie możecie tego zrobić. Idź stąd! Chwila prawdy. Może dojadę.
Kinaj! Znakomicie! Ho!
Wygrałeś! Mój starszy brat jest wielki.
Jasne, Koda. Nie chcę, żeby młodszy brat się za mnie wstydził.
Nie, dziękuję, nie chcę <laughs> powtarzać wyścigu.
Koniec końców Kinaj dotarł do wielkiej góry, gdzie światła wędrują. Ale i tu niespodzianka. Nie wiedział, że na szczycie góry czeka na niego Denach.
Jejku, to się chłopak zdziwi, no nie?
No, chyba że tak.
No, moi kochani, ponownie mamy walkę z naszym Bowserem, który nie porwał księżniczki akurat, ale ciągle walczymy ze sobą. No i teraz ryczymy jeszcze mocniej, ale no co z tego, jak to nam, wiecie, za bardzo dużo nie daje. No przewróć się, typie. Zaraz spróbujemy go zrzucić może, co? Spróbujemy go zrzucić z urwiska. Kurde, przy każdym bossie on się staje trudniejszy. Czemu on w ogóle się nie przewraca? Przecież moje... O, moje pole rażenia go dosięga. Dawaj! Ech, że też on musi biegać. W sumie można powiedzieć, że o, to jest łatwe, bo można go zrzucić przecież i zabić. No i to faktycznie go instakilluje, ale to wcale nie jest takie łatwe go zrzucić. Od tego zacznijmy. A skubany jest trudny, jeszcze przewiduje moje ruchy. Papa. Dziękuję za uwagę. Aha. <laughs> O kurde, no to było zabawne akurat. Czyli nie opłaca się zrzucać z urwiska, rozumiem. Oj, nie drzyj się już tak. Cisza nocna jest. Nie no, żartuję, nagrywam to rano. <laughs> No dawaj, dawaj, dawaj na solo.
Ale on się drze, naprawdę. Ale powiem wam, no, on jest jak taki robot. Znaczy jest robotem w sumie, bo to jest algorytm, ale ma bardzo dobrze zaprogramowany algorytm. On, kurde, przewiduje, gdzie my po prostu staniemy, gdzie my po prostu sobie, wiecie, pobiegniemy i tam rzuca tą swoją dzidą. Trudny jest skubany. No widzicie, tak jak teraz. Co za typiarz. Ja nie chcę zginąć, ej. Ej, nie, ja już się narage'owałem na wyścigu pstrągów. O, giń. Do widzenia panu.
Nagle, dokładnie w chwili, kiedy jeden z braci mógłby skrzywdzić drugiego, zjawił się też duch mamy małego Kody, żeby się pożegnać.
Ja cię kręcę, to niecodzienny widok, nie? Ojejciu, ale byłoby fajnie, gdyby nasza mama...
Ona nie jest w krainie duchów Matole, tylko w Kanadzie.
Tak, zapomniałem. No dobra, no ten... Co było dalej?
Dopiero kiedy Kenai znowu przybrał ludzką postać, Denahi zrozumiał, co się właściwie stało.
Denahi na pewno się zdziwił, że jego brat był niedźwiedziem, no nie?
A jak? Za to Koda bardzo posmutniał.
Biedny mały Koda. Stracił przybranego starszego brata.
Dlatego Sitka z powrotem zmienił go w niedźwiedzia.
Jakie to wzruszające.
Niesamowicie. A potem wszyscy żyli długo i... Jodzie, co?
Miodzio. Lubię szczęśliwe zakończenia.
Ja też.
Jedyna rzecz, która przebije coś takiego, to fura pysznego jęczmienia, na dokładkę bursztynowa pszenica, a na deser szyszki chmielowe.
O, to jest to.
Niestety, ale gra się wyłączyła od razu po zakończeniu, więc moją mowę, że tak powiem, na zakończenie let's playa muszę wpleść tutaj, bo tak, to już jest koniec tej gierki, ukończyliśmy tę gierkę. Ominęliśmy pierwszy i szósty totem, nie wiem gdzie. Nawet, że te wyścigi zrobiliśmy na perfekta praktycznie. Dalej nie wiemy, o co chodzi z tymi piórkami i wam tego nie powiem, bo <laughs> naprawdę nie wiem. I cóż wam mogę powiedzieć? Fajnie, fajnie, tylko nie poruszono jednego ważnego wątku, ale jako że nie został poruszony, to ja tutaj nic o tym nie powiem i jak coś obejrzyjcie sobie film. Moi drodzy, jeszcze taka quasi adnotacja z mojej strony. Dlaczego quasi? Ponieważ jak widzicie, jesteśmy w pierwszym poziomie na debug mode, bo jak pamiętacie, nie mamy tych dwóch totemów. A jako że gra ma troszeczkę alternatywne zakończenie, gdy zbierzemy te totemy, ogarnąłem to przy przechodzeniu tej gry jeszcze raz tak naprawdę, To chciałbym je wam pokazać, bo tak jak w Harrym Potterze tak zrobiliśmy, to tak też tutaj zrobimy, że debug modem pozbieram pozostałe sekrety, które ominąłem. Bo jak widzicie, jesteśmy na debug mode i na flyu sobie latamy. <laughs> Dobra, pierwsza jaskinia, którą ominęliśmy, to jest tutaj, jak tam te właśnie pstrągi można zebrać, nie? I tutaj weszliśmy chyba tutaj na let's playu, ja tutaj wyszedłem od razu, a tu trzeba się odwrócić i mamy jaskinię. I ja, debil, to ominąłem. Ale nie ma tego złego, teraz to zbierzemy.
Hej, Kinaj, znaleźliśmy kolejną tajemną jaskinię.
Jeleń, moi drodzy, jest symbolem jedności przyjaciół w każdym wieku. Jelenie sprawiają wrażenie płochliwych, bo reagują na najdrobniejszy szmer. Jednak symbol jelenia jest wyjątkowy, bo to zwierzęta mądre, bystre i zawsze bardzo uważne.
A najlepsze jest to, moi drodzy... O właśnie, teraz mamy już 12 plastrów miodu. No i dobra, no i teraz mamy problem, bo jakbyśmy teraz chcieli się przeteleportować do jednego poziomu, to mamy i tak 12 plastrów miodu, a plastry miodu się nie respawnują, więc niestety, ale muszę iść wczytać save'a, więc poczekajcie chwilkę. Więc tak, jak widzicie, się przygotowałem, ponieważ zrobiłem aż dwa save'y na to. Mistrzowsko kopiując pliki gry i tak dalej. No widzicie, jak mamy tutaj już drugi wyścig. I czemu gra mi klatkuje? Proszę mi nie klatkować. Jak mamy już drugi wyścig, jak chodzi o te pstrągi, no nie, to tutaj... Wait. Tak, dobra, już mi się przypomniało, bo tu nie ma plastrów miodu, to nie umiem się tak sugerować. No to tutaj potem trzeba iść, rozwalić te krzaki. I tu będzie takie rozwidlenie, no nie? I tu są plastry miodu, powinny być. Tam powinniśmy iść. A jak pójdziemy tędy, to tu mamy jagody razem z tymi samymi króliczkami. I tu mamy sprytnie ukrytą jaskinię. Naprawdę, to jest chyba najlepiej ukryta jaskinia w grze.
Hej, Kinaj, znaleźliśmy kolejną tajemną jaskinię.
Bóbr jest zawsze zapracowany, lubi ład i porządek. Nie ma czasu na psoty i zabawy, bo jest ciągle zajęty i wciąż myśli o przyszłości. Prawdę mówiąc, bóbr tak bardzo zapamiętuje się w pracy, że trzeba mu przypominać, że zasłużył na chwilę relaksu.
Teraz, kochani, przeszliśmy na jeszcze innego save'a, a mianowicie na mojego w pełni stuprocentowego save'a. Mamy tutaj wszystkie totemy i jesteśmy na ostatnim bossie. Teraz tak, moi kochani, chciałem wam w ten sposób pokazać zakończenie. Takie jakby bonusowe zakończenie, które dostajemy za zdobycie wszystkich totemów. Najlepsze jest to, że właśnie ja myślałem, że, bo tam widziałem na YouTubie, że ominąłem, znaczy wiedziałem, że ominąłem tego i tego totema. Myślałem sobie, ej, może faktycznie tego szóstego nie ma, bo ludzie na YouTubie piszą, że nie mogą tego znaleźć i czy gdzie to jest, nawet na jakimś stuprocentowym przejściu gry ktoś to ominął, a okazuje się, że nie. Poszukałem sobie debug modem, jednak na szczęście znalazłem. No i właśnie w taki sposób się dowiedziałem, które ja ominąłem i gdzie je mogę znaleźć, właśnie przechodząc to debug modem. I tak, moi kochani, dobra, mówiąc dalej, to jeszcze ominąłem też jedną szyszkę w pierwszym poziomie, która była ostentacyjnie schowana, bo widzicie, mam tu więcej życia. Ale jak chodzi o, znaczy nawet pod tutorial podciągnięta i zawsze ją znajdowałem, jak byłem mały. W ogóle jak byłem mały, to zawsze znajdowałem wszystkie szyszki, wszystkie totemy, więc nie wiem, co mi się teraz stało. Więc no, ale tego nie będę pokazywał, bo to tylko życia odnawia. Chciałem tylko te totemy wam pokazać wszystkie, te filmiki i pokazać wam sekretne zakończenie. No, a w ogóle te piórka to też one dają to, że jak, bo tam mówiłem raz, że o, widzę, że jak dedniemy, że jak spadniemy, to na przykład mamy jeszcze troszeczkę życia, jak nie mamy pełnego, to dedamy już na full. No nie. My nie umieramy w pełni od upadku, jak zbierzemy te piórko. I do tego są te piórka, tak zauważyłem, przechodząc właśnie grę drugi raz. No, ja już zmykam, dziękuję wam za oglądanie i zapraszam was na sekretne zakończenie.